Hejka, get ready with me na fiszkę. To zaczynamy. Założyłam bluzę. I nie pytajcie, dlaczego mam klapki. Bo to jest wieś. Tutaj nikt nie chodzi za bardzo w sumie. I w klapkach, jak ktoś idzie, to w klapkach też każdy. A więc normalne u nas, bo tu jest jeszcze mało osób, które mieszkają. A więc to jest całkiem normalne. To zaczynamy. To jest moja fiszka. Te klapki są na mnie za małe troszkę, ale no nie mam innych, trzeba kupić. To jest moja fiszka. I tutaj nie chcę jechać po tym chodniku, bo jest taki dziwny trochę. Boję się, że się wywalę. A więc idę na drogę, na ulicę. I później będę szła na <laughs> jeszcze jedną, bo tam jeszcze auta nie jeżdżą, bo na razie nie mogą. Sorry za mój głos, ale mam trochę chrypkę, bo mam katar i mi to wszystko spływa do gardła i no. I chrypie strasznie. O dobra, jesteśmy. Dawno nie jeździłam na fiszce ogólnie, bo a to byłam chora, a to się uczyłam. Bo jak na razie muszę się uczyć albo na poprawę, albo na nowe sprawdziany kartkówki, których na szczęście już jest mniej. I jedziemy, czyli najpierw jedziemy tędy i później idziemy o tam. O tam dalej. Przechodzimy. Czy mogę iść polem? Dobra, nie, nie chce mi się polem, bo jest, może być mokra trawa jeszcze, bo rano padało u nas. Dobra. Idę. O dobra, jesteśmy na nowej drodze. Hurra, udało się. Trochę tutaj przejdę, bo tu jest jeszcze dużo piachu, a więc nie będzie mi się chciało schodzić z fiszki. Jest git. Później może pójdę do koni. Nie wiem. To jest bardzo możliwe, że pójdę, bo będzie mi się nudziło. I dzisiaj do mnie jeszcze o 15 albo o 15:30 koleżanki przyjeżdżają. Jedna w sumie o 17. Ale no. <laughs> A więc nie mam co robić i będę sobie jeździła. Na pewno nie do 15, bo mi się nie będzie raczej już tak bardzo długo chciało. Ale trochę sobie pojeżdżę, zajmę czas. To w sumie tyle. Pa!